Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu tak na szybkości, ponieważ dzisiaj do wysyłki mamy kolejne wasze zamówienia. Jak widzicie, kolejne pudła przed wami. Dzisiaj lecą one do wysyłki, lecą dzisiaj one do was. A to dlatego, że nowa bluza cieszy się ogromnym zainteresowaniem. I to w sumie wcale się nie dziwię, ponieważ wyszła ona nam bardzo dobrze. Ten wzór przypadł do gustu nie tylko mi, nie tylko wam, ale dużo osób ogólnie interesuje się tą bluzą. Każda osoba pyta o tą bluzę, gdzie może ją kupić i dlatego też, proszę Państwa, zostało już tylko 5 sztuk na sklepie, więc jest to prawdopodobnie ostatnia godzina albo ostatni dzień, kiedy możecie sobie te bluzy jeszcze zamówić, bo jak widzicie, no tutaj mamy tylko kilka pudełek, ale jest jeszcze część pudełek, tych paczek w aucie, które dzisiaj wylatują właśnie do Was. A jeżeli jesteście ciekawi, co w takiej paczce, w takim fajnym customowym pudełku się kryje, no to oczywiście oprócz bluzy dostajecie, proszę Państwa, pakiet wlepek oraz takiego oto pinsa, czyli taką przypinkę, którą możecie sobie w przeróżne miejsca zaczepić, czy to na piórniku, czy na worku, na plecaku, albo koszulce, bluzie, czy też na przykład kurtce. No i oprócz tego dostajecie również takie przepyszne krówki, których nigdzie indziej nie dostaniecie. Dlatego jeżeli ktoś z Was chciałby sobie taką bluzę zakupić, a jak już zostało już 5 sztuk, no to musi się pośpieszyć, bo takich już drugich nie będzie. Także proszę Państwa, to takie info dla Was. A dzisiaj spotykamy się z Maxem, którego na pewno już znacie, bo dzisiaj mamy bardzo ważną misję do wykonania, także ja biorę te paczki i widzimy się za chwilkę w garażu. Szczerze mówiąc, to nie spodziewałem się, że ten kicker jeszcze kiedykolwiek się przyda, ale to w sumie dobrze, że jeszcze się go nigdy nie pozbyłem, a były już takie plany, żeby z tego kickera już nie korzystać i komuś go oddać, bo Max ma fajne plany. Mam nadzieję, że nie rozpadnie się. Oczywiście mowa o tym mniejszym kickerze, ponieważ tego dużego bym sam nie załadował do auta. Także pakujemy ten mniejszy kicker do wozu operacyjnego, do Opelka Bożego i lecimy spotkać się z Maxem. Kurde, zapomniałem, że ten mały kicker też jest całkiem ciężki. O, dobra. I jeszcze taka cenna rada ode mnie. Starajcie się w taki sposób rowerów nie przewozić, szczególnie amortyzatorem jakby do góry kołami, ponieważ wtedy wam wszystko tutaj ścieka, wylatuje stąd, więc lepiej tak nie przewozić rowerów, ale jako że ja mam dosłownie kilka kilometrów tylko na miejsce spotkania pierwszego, to mogę tak zrobić, także nic się wtedy nie stanie, ale starajcie się tak nie robić. Co prawda Max chce spróbować ten podjazd pokonać bez użycia kickera, ponieważ on już tam jest i powoli obczaja tego spota, ale ja bez chwili zastanowienia uznałem, że jednak kicker wezmę, spakuję. Może nie jest to jakiś wielki kicker, wielki taki najazd, ale wydaje mi się, że dużo on ułatwi, ale wydaje mi się, że i tak będziemy musieli skorzystać z pomocy kickera, dlatego wziąłem go i jedziemy już do Maxa. A wy zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem I to tyle, dziękuję. Siemano, witam. Dobra, no zobaczymy, jestem ciekaw.
Ale ja myślę, że to nie jest aż takie śliskie, więc nawet jak pojadę bardzo szybko, to mogę jakby z roweru jakby zeskoczyć i jeszcze podbiec.
Zaskoczyć. Max jest zawzięty i próbuje aktualnie bez kickera. No, myślę, że i tak będziemy musieli z niego skorzystać, ale zobaczymy. On napędza się troszeczkę inaczej niż my, czyli po pasach. My napędzaliśmy się po takim łuku, więc może rzeczywiście będzie to dużo lepszy pomysł, ale zobaczymy. Teraz będzie pierwszy raz, pierwszy najazd. Tutaj były próby, jak mnie nie było. Zobaczymy, czy teraz wjedzie na samą górę. No jest to dupnięcie właśnie. I to dupnięcie strasznie wytracasz przez to prędkość. W sensie ja się tylko martwię o to, czy nie będzie dętki tutaj zaraz przebitej, ale w razie czego jest serwis za rogiem. Test przyczepności. <laughs> Czy w razie czego jak Max zeskoczy z roweru, to czy jest opcja podbiec? I co, jak oceniasz?
Ciężko, ale myślę, że jak będę tam na górze, to
Będzie lepiej, tam będzie wygodnie, no.
będzie lepiej.
Tu też sporo osób podjeżdża, wiesz, bo to jest taka jedna z atrakcji okolicznych, więc tutaj sporo osób podjeżdża ogólnie na rowerach, więc jeszcze trochę jest powycierany, tam jest lepszy grip na górze. Uuu, ale dupło! Nie dętka? Ale było uderzenie! O jacie! Uderzenie w taką ścianę, która jest, spójrzcie, w miarę stroma, myślę, że 45 stopni będzie. No, da się to odczuć na kostkach i nadgarstkach.
Myślałem, że w ogóle podjadę na samą górę, a nagle mnie tak zwolniło. Ale
Ale myślę też, że gdyby nie ci państwo, co tutaj byli na pasach, gdybyś mógł się tylko sfokusować na samym najeździe, to myślę, że byłoby trochę lepiej. Właśnie to jest jedyny problem tutaj.
możliwe.
Po kilku najazdach uznaliśmy, że zdrowsze dla organizmu i dla roweru będzie spróbowanie najazdu na metro, na ten najazd, na tą ściankę z kickerem. Także jedziemy teraz do furki po kicker i zobaczymy. Myślę, że z pierwszej będzie, tak jak sam mówiłeś.
Ja myślę, że jak się napędzę...
Będzie dużo płynniej.
Na luzie, na luzie. Jeszcze salto zrobię.
Także lecimy.
Na sam koniec. Z dachu, na flat.
<laughs> No tam na dachu to jest dużo miejsca, tam spokojnie jakiegoś barspinka można jeszcze zasadzić.
Trochę likuję widzowie, ale tak będzie.
Tak będzie. No to dobrze, to jedziemy po kicker. No także prezentuje się on tak.
A kur...
Jest lekki, ale myślę, że doda dużo, dużo płynności, myślę, że doda.
No da.
No i jest spoko do transportowania, bo ma takie, wiesz, można sobie złapać tutaj, tutaj i jest git.
No.
Nie, wiesz co, po prostu już taką jaką mieliśmy sklejkę, to tyle akurat wymierzyliśmy tutaj wysokości, żeby był spoko, spoko najazd, bo w sensie jeżeli chodzi o kąty, to zrobiliśmy je tak, jak rzeczywiście buduje się kickery. Nie zrobiliśmy takiego wdupcającego, tylko przechodziliśmy tyle centymetrami, jak powinno być na takim zwykłym kickerze. Więc jest tak zrobione legitnie. Ja sobie teraz też tak testowo najadę, także zobaczymy, jak będzie na treku. Na razie taki jeden testowy przejazd i zobaczymy, może się podejmę. Może też spróbuję na samą górę wjechać, zobaczymy. Dobra, jedziemy, proszę państwa. Pou, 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 uwaga! Ej, hej, hej, hej! Wow! O!
Ale ślisko! O! Jeszcze prawie się wdupcyłem w tego busa, widziałeś to? Ale się obsrałem, to był <laughs> mega straszny przejazd.
Ale było blisko. Ej, tam widziałem pani na tym warzywniaczku.
No.
Ma taki kamień może na...
Taki ciężarek?
No, może się zapytać, czy by użyczyła, jeżeli by była taka miła.
Możemy się zapytać, ale wiesz co, nie wiem, czy to nie stoi pod za dużym kątem. Dzień dobry, mam takie pytanko, czy moglibyśmy któryś z ciężarków sobie użyczyć, żeby na chwilkę sobie tą skocznię taką drewnianą przestawić? Nie wiem, czy my to dźwigniemy.
O, dźwigniemy chyba.
Tak? No dobra, to dawaj. O kurde!
Co, nie?
Dawaj. O!
Uwaga.
Dobra. Git. No i teraz testuję nowe ustawienie Max. Jestem ciekaw, czy podjedzie teraz już z bomby.
Teraz jechałem tak wolno.
A wysoko byłeś?
Tak, więc teraz to na pewno zrobię, tylko nie może być...
Ludzi.
Ta. Ale teraz jechałem naprawdę powoli. Więc easy. Let's go, jedziemy.
O yeah! Oszukane troszkę, ale jest. Dobrze, dobrze, udało się. Jest wysoko.
Wow. Jest, jest.
Czy zaliczam to jako wjazd? Tak połowicznie, ale na górze jest. Kurde, teraz ja też chcę spróbować. A myślisz, że koła całe są twoje?
Myślę, że ta.
To dobrze.
Myślę, że one są proste jak igła.
Są pancerne.
No, w ogóle, no.
Git, jest git. Oj, musisz kurde poczekać chwilę, bo ja tak szybko nie lecę. Dobra, pyk, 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 pyk. Nie, stop! O, kurde, stój! Jo! Udało się! O kurde! Udało się wjechać. Ale serio, to jest straszne, jak trzeba zjechać. Ja chyba na dupie zjadę. O kurde. Patrzcie, jak tu jest wysoko. Zobaczcie. Tu jest strasznie wysoko. Tak gadaliśmy sobie z Maxem, żeby jak tutaj ktoś truje na flat walnął albo coś, to niezły kocur. Dawaj Max, czekam na ciebie na górze, <laughs> bo się trochę dygam. Dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Jo.
Nice. Udało się, udało się. Jest git. Ale powiem wam widzowie, że to wszystko przez to, że się zdrowo odżywiam. Widzicie tą koszulkę? W tym jest siła. W zdrowym odżywianiu, pamiętajcie. Oczywiście trening treningami, ale zdrowe odżywianie najważniejsze.
Dobra. <laughs> O kurde. Dobra. O kurde! O! <laughs> Dobra. Jestem, czekaj, wezmę go, złapię. No. Postaram się złapać. O! O! <laughs> Ale dostałem w nogę. Dawaj. O, moja noga. O! O! Idealnie zdążyliśmy, proszę państwa, ponieważ akurat policja podjechała, a my sobie wszystko już nagraliśmy, zeszliśmy i możemy tylko pomachać tam panom policjantom. Akurat podjechali. A my lecimy dalej w stronę, proszę państwa, parku, ponieważ park też skrywa kilka fajnych rzeczy.
Kogo?
Czekajcie panowie, panowie, poczekajcie. Panowie, poczekajcie.
Coś się stało?
I że nie dwie duże sumy pieniędzy nie zginęły.
Pieniądze pani zginęły?
Widzicie pan, gdzie poszli z moimi pieniędzmi, dwie duże sumy pieniędzy nie zginęły. To nie były stówki ani 200, tylko duże sumy.
Pani pieniądze zginęły?
Tak, moje pieniądze własne.
Ale to ile tam jest pieniędzy?
Proszę pana, nie wiem, gdzie oni uciekli z bandziory. Uciekła z Bartłomieja, ucieka, że się za nimi kryli.
Ale to ktoś dzisiaj panią okradł?
Co?
Ktoś panią dzisiaj okradł?
Nie, to któregoś dnia. Na przejściu przez nimi mnie okradli.
No to nie wiem, to ja nie widziałem nic.
Zrobili tłum ludzi i mnie okradli, proszę pana. Moje własne pieniądze, które pracowałam od 18 lat, teraz do starości, to bym się i tak żyła za pieniądze. A teraz nie mam z czego żyć, bo okradli wszystkie pieniądze.
No to ja będę pytał po kolei ludzi, jak ktoś będzie coś wiedział.
Wszystkie dwie sumy mi okradli. A kto odda, proszę pana? Musi podjąć sytuację ciężka w policji, bo to nie da rady. Ta policja to jest dupa.
O, jak pani na policję liczy, to tam jest komisariat, ale oni nic nie zrobią.
To jest dupa wołowa, a nie policja.
Ja też tam kiedyś byłem
No to
Proszę pana,
w pewnej swojej sprawie,
my się bierzemy za działania i szukamy dzisiaj.
ludzie mówią się, skażą ludzie, kobiety myślą, że oni pomagają wcale po ludziom pomagają.
to my jako mężni tutaj faceci polecimy i pomożemy.
No.
No, będziemy szukać. Właśnie dziś mamy misję szukanie.
Muszę szukać silniejszej policji, bo to są, nadają się oni krowy w postaci świnie, a nie na policjantów.
Szukanie bandziorów, o.
No dobra, to my poszukamy, podziałamy.
Im tylko tak w głowie łajdactwo, dziwki spadają i codziennie chlania, woda się leje i złodziejstwo. Wszystkie trzy rzeczy, tylko najważniejsze to. A o ludziach nie myślą, mają w dupie ludzi. Śmieją się, ludzie w szkole się z ludzi śmieją. Co oni nie zwracają uwagi na ludzi, nic nie pomagają, nic, tylko codziennie libacja alkoholowa się odzywa.
To jak znajdziemy te pieniądze, to tam oddamy na komisariat, okej? To się podzielimy, jak znajdziemy.
Nie będę mówić, proszę pana.
<laughs> Dobra, to postaramy się pomóc.
Jak znajdę pieniążki dnia, to powiem panu ile było.
Dobra, to my będziemy tutaj się kręcić.
A teraz na razie, proszę pana, szukam.
Dobra.
Szukam, nie mogę, muszę znaleźć jakąś policję ciężką, masywniejszą policję, żeby się za nich ostro wzięła. Podjęła szybko, wie pan, podjęła szybko trop.
No to my się postaramy pomóc w takim razie pani poszukać tych zbirów, żeby odzyskać pieniądze, a my lecimy sobie pośmigać tutaj po okolicy i poszukać nowych spotów, czyli takich miejscówek do skakania, także powodzenia życzymy i żegnamy się. Widziały panie złodziei? Kurde.
No dzisiaj to pogoda idealna na Surona, proszę Państwa, jest 31 stopni, więc jak się jedzie, to <laughs> każdy tutaj wiaterek jest bardzo przyjemny, więc no zazdroszczę dzisiaj Szymonowi, ale my dzisiaj zdrowo na rowerek sobie wyszliśmy. Tu są takie fajne mureczki i z nich można różne rotacje porobić. Nie wiem, czy one są w miarę szerokie, ale są takie mniej więcej jak ten, co był w centrum. I możesz sobie prawy albo lewy wybrać. Lewy lepszy, bo nie ma fury. No mi się wydaje, że jest całkiem szeroki. O, ale wgniotło. Fajnie, fajnie, fajnie. Tylko że się tak wkleił w tą dziurę akurat i tu cię tak troszeczkę wybiło.
No, ja już nie robię.
Bo jeżeli chodzi o ten murek, to sobie jedziesz, tak, pyk, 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 o to musisz uważać. O, i tak skakujesz po tym. O, dokładnie tak. I tutaj siup. Na dół. Trzeba uważać na furki, bo tu często ktoś wyjeżdża i jest zszokowany. Ale pachnie jakąś zupką, ty. Jakaś kuchnia. O, jakiś pomidorowa i barszcz czerwony. Co? Słabe?
To chyba robiła firma, która robiła również tamten plac zabaw i projekty mi się pomyliły, bo firma Krzak, bo tam rurki są <laughs> większe od tej, ale zobaczcie to.
Firma Krzak.
Jakbym chciał zgrindować to na pegach, no to ląduję w schody, to nie? Jakby w ogóle nawet nie jadę po rurki.
Ej no!
Zobacz, jadę i schody, nie?
Ej no, rzeczywiście. Nie zwróciłem na to uwagi. Grubo.
Ale jest jedno dostosowanie. Jeżeli ktoś ma psychę, to może od razu się uczyć rail ride'a. Ale rurka widzę też jest ostro śliska, także... No ogólnie 1 na 10.
Okej, no dobra.
Bardzo mocno, <laughs> 1 na 10.
Czyli na hulajkę, tylko na szybki zjazd.
Kurczę, myślę, że na hulajkę nawet się to nie nada. To jest po prostu inwestycja z zerowym potencjałem.
Fajnie się w ogóle złożyło, bo udało mi się złapać przed chwilką jeszcze z Adrianem. A on, jak pamiętacie pewnie doskonale, w ostatnim odcinku śmigał na takiej zarąbistej hulajnodze, która wam bardzo przypadła do gustu. Prezentuje się ona w taki oto sposób i dzisiaj troszeczkę więcej wam o niej opowiem, ponieważ mam ją na chwilkę na wyłączność. Zaraz się karniemy ją i oprócz tego, że pokażę wam jeszcze raz, jak ona szybko się rozpędza, to powiem wam troszeczkę więcej takich danych technicznych o niej, ponieważ myślę, że warto ją przedstawić, także nie przedłużam. Pozwólcie, że po prostu na nią wsiądę i wam ją pokażę. A wygląda ona masywnie, wygląda konkretnie i taka też jest. Oczywiście nie jest żadna promocja płatna czy coś takiego, po prostu jestem mega zaskoczony, jak taka hulajnoga sobie radzi i ile wrażeń ona jest w stanie wam dostarczyć, co zresztą pewnie pamiętacie właśnie z poprzedniego odcinka, bo nie bez powodu też tak duża ilość osób się nią zaciekawiła. Teraz sobie lecimy takie niecałe 20 na godzinę. Zapieram się do przodu, proszę państwa. Oczywiście nikogo z tyłu nie ma. I patrzcie, obserwujcie teraz prędkościomierz, jak to się rozpędza.
Dla mnie to jest po prostu coś niesamowitego. Jak szybko to po prostu jedzie. 100 na godzinę, czaicie? 100 na godzinę na hulajnodze. Dobrze, że ona jest w miarę solidna, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, hamujemy, hamujemy. Jest naprawdę strasznie. Jak sami widzicie, jest to hulajnoga firmy Nitrox, która posiada mocarne dwa silniki bezszczotkowe w przednim kole oraz w tylnym. Każdy z tych silników ma moc 1600 W, czyli łącznie mamy tutaj 3200. No, co naprawdę tutaj dostarcza ogromną ilość wrażeń i istotne jest to, że mamy też trzy tryby jazdy. Ja oczywiście lecę na tym trzecim, najmocniejszym, ale powiem wam, że jeszcze nie wyczułem tego gazu na tyle dobrze, żeby tak sobie odpowiednio tym wszystkim manewrować. Jest też całkiem skoczna ogólnie, <laughs> bo to zawieszenie tutaj w miarę przyjemnie działa. I co ciekawe, co powiedział mi Adrian, to ogólnie nie są to największe koła, jakie tutaj można wsadzić, ponieważ podobno można jeszcze wsadzić większe tutaj kółko i wtedy prędkość byłaby wyższa. A ogólnie jest tu możliwość jeszcze odblokowania tej hulajnogi i wtedy zamiast stówki leci 150. Patrzcie, jak to przyspiesza. Już mamy 5 dyszek, 6, 7, 8. <laughs> Kurde, ja nie nadążam wymieniać tego wszystkiego. Jak jechałem, to pewnie też słyszeliście, że tutaj obciera troszeczkę tarcza, ponieważ mamy tutaj dwa hamulce hydrauliczne NUT, czyli takie hamulce, jak są stosowane w dirtówkach NS-a. Niby są to całkiem spoko, radzące sobie hamulce, ale wydaje mi się, że pod taki ciężar jak ta hulajnoga waży, czyli niecałe 50 kg plus jeszcze tutaj rider, to mogłyby tutaj być troszeczkę mocniejsze hamulce zastosowane, ponieważ troszeczkę tutaj no, brakuje tej siły hamowania, można by było troszeczkę tą drogę hamowania skrócić, ale ogólnie ta hulajnoga sobie radzi naprawdę fajnie. No i może oponka już jest lekko łysawa, ale jakieś tam właściwości terenowe jeszcze to <laughs> zachowało. No Adrian mówił, że oponki sobie chce zmienić na takie bardziej agresywne, ponieważ te już są <laughs> lekko, jak widzicie, <laughs> o, tutaj wyrównane na środku odpalenia laczka, ale jakoś sobie to jeszcze radzi, jakoś to jeszcze podjeżdża na te różne podjazdy. Ja też jakimś wielkim fanem hulajnóg nie jestem, jak pewnie o tym doskonale wiecie, ale ostatnio sobie coraz więcej troszeczkę ich testuję i powiem wam, że to jest ostatnio jedna z fajniejszych hulajnóg, na jakiej jeździłem. Może troszeczkę tam trzeszczy, strzela, skrzeczy, ale naprawdę dostarcza sporo wrażeń przez to, jak szybko ona się rozpędza, jak jest mocną hulajnogą. I to zawieszenie tutaj sporo daje, ale fajne jest też to, Że ma klakson. Co prawda mógłby być on troszeczkę głośniejszy, ale jest to zawsze jakieś ułatwienie, jak się gdzieś tam leci po jakiejś ścieżce rowerowej. Powinno się jeździć powoli, ale zawsze jest to jakieś takie dodatkowe zabezpieczenie zarówno dla Was, jak i osób, które gdzieś tam sobie na tej drodze rowerowej, czy też chodniku gdzieś tam sobie idą, bo zawsze możecie ich powiadomić. A tutaj mamy oczywiście światła. Także to tyle na dzisiaj. Widzimy się niebawem. I to będzie gruby materiał, także bądźcie czujni.